Niebo nad Gdańskiem nie tylko zapowiadało zmierzch, zdawało się ogłaszać wyrok. Głęboka, płonąca czerwień pokryła całe miasto niczym płaszcz ognia zawieszony między ziemią a nieskończonością. Gęste, poskręcane chmury przybierały kształty przypominające ludzkie postacie. Niektóre z uniesionymi ramionami, inne pochylone, jakby w cichym lamentowaniu. Dziwne, niemal złote światło obrysowywało krawędzie tych form, tworząc hipnotyzujący i niepokojący kontrast. W powietrzu czuć było niewidzialną gęstość, jakby atmosfera była naładowana duchowym ciężarem. Przechodnie, którzy chwilę wcześniej spieszyli ulicami, teraz zatrzymywali się z otwartymi ustami, nie wiedząc, czy podziwiają boskie dzieło sztuki, czy ostrzeżenie przed sądem. Wiatr zimny i wilgotny, nadchodzący z nad Bałtyku, przynosił dreszcz, który nie ograniczał się do skóry. To było coś, co dotykało duszy. I w głębi każdego spojrzenia rodziło się to samo pytanie. Czy widzimy znak końca? Zanim przejdziemy dalej, polub ten film, zasubskrybuj kanał i skomentuj poniżej. Czy wierzysz, że Bóg wysyła nam znak? Twoje zaangażowanie pomaga nam dotrzeć z tym przesłaniem do większej liczby osób, które muszą usłyszeć to ostrzeżenie. Pierwsze obrazy, które obiegły sieć, pochodziły od młodego człowieka nad brzegiem Motławy. Trzymał telefon drżącymi rękami, próbując utrzymać ostrość, podczas gdy dyszał, powtarzając krótkie frazy: „Spójrz na niebo, to nie jest normalne”. W tle słychać było szepty i pospieszną modlitwę, niemal zagłuszoną płaczem. Nagle rozległ się niski, przeciągły dźwięk. To nie był grzmot, to nie był hałas samolotów ani statków. Brzmiał jak odległa trąba, ale tak potężna, że zdawała się wibrować w kościach. Wody rzeki lekko drżały, a mewy, zwykle hałaśliwe, zniknęły. Dźwięk narastał i opadał jak głęboki oddech, nadając chwili charakter ceremonialny, jakby miasto zostało wezwane przed niebiański trybunał. W innej części miasta starsza kobieta przerwała swoje kroki i na środku chodnika padła na kolana. Jej oczy wypełniły się łzami, a ręce uniosły w błaganiu się: „Panie, zmiłuj się nad nami”. Ludzie wokół zatrzymali się, by spojrzeć. Niektórzy nadal filmowali, inni pochylili głowy w modlitwie, a wśród nich rozprzestrzeniała się pełna czci cisza. Niebo zdawało się pulsować, jakby żyło, a z każdą minutą odcienie czerwieni stawały się coraz intensywniejsze, osiągając niemal nierealny karmazyn.
Uczucie nie było jedynie wizualne. Był tam emocjonalny i duchowy ciężar, który wyciskał łzy nawet z najbardziej sceptycznych. W tamtej chwili GDAŃSK nie był tylko polskim miastem, był sceną, a wszyscy tam obecni byli świadkami czegoś wielkiego i niepokojącego. Rybak na nabrzeżu, przyzwyczajony do nagłych zmian pogody na morzu, stwierdził, że nigdy nie doświadczył czegoś podobnego. To jakby powietrze żyło, jakby próbowało do mnie mówić, opowiadał ze wzruszeniem. Opisał, że w chmurach widział kształt ogromnego anioła z rozpostartymi skrzydłami wpatrującego się w miasto. Przez chwilę czułem strach, ale też pokój. Pokój, którego nie potrafię wyjaśnić. Żaden komunikat meteorologiczny nie zapowiadał tak intensywnego koloru na niebie. Władze klimatyczne, zapytane przez lokalną prasę, przyznały, że nie mają przekonującego wyjaśnienia. Nie było pożarów, burz piaskowych ani znanych zjawisk atmosferycznych, które usprawiedliwiałyby taką jasność i tonację. To było odosobnione i jak dotąd niewytłumaczalne wydarzenie. Ale to nie był pierwszy raz, gdy coś takiego miało miejsce. Podobne dźwięki, znane wielu jako trąby niebios, były już rejestrowane w Kijowie, Kanadzie, Stanach Zjednoczonych, a nawet w odległej Australii. Zawsze pojawiały się nagle, zawsze towarzyszył im niewytłumaczalny fizyczny dyskomfort. Ucisk w klatce piersiowej, dreszcze, mimowolne łzy. W 2020 roku niemal identyczne zjawisko miało miejsce w Norwegii, z czerwono-złotym niebem i niskimi dźwiękami rozbrzmiewającymi przez minuty. Wówczas mieszkańcy relacjonowali, że w kolejnych dniach mieli intensywne sny i ciągłe poczucie duchowej pilności. Te relacje, rozproszone po różnych kulturach i kontynentach, wskazują na coś, co wykracza poza konwencjonalne wyjaśnienia naukowe. Przypadek w GDAŃSKU ma jednak wyjątkowy symbolizm. Polska to kraj naznaczony historią duchowego oporu. Podczas wojen, prześladowań i reżimów totalitarnych wiara chrześcijańska pozostawała twierdzą kształtującą narodową tożsamość. Wielu liderów religijnych widzi w tym znaku echo tej historii. Boskie wezwanie do pozostania czujnym. I nie tylko dla narodu polskiego, ale dla całego świata. GDAŃSK, port, który był już bramą dla decydujących i transformujących ruchów, teraz zdawał się być punktem wyjścia dla niebiańskiego przesłania, przekazanego nie w słowach, lecz w obrazach i dźwiękach niemożliwych do zignorowania. Łukasz 21, 25, 26 rozbrzmiewał jak bezpośrednie echo tamtej chwili. Będą znaki na słońcu, księżycu i gwiazdach, a na ziemi udręka narodów.
Ludzie mdleć będą ze strachu w oczekiwaniu na to, co ma przyjść na świat. Nie można było nie dostrzec tego związku. Biblijny opis, spisany ponad 2000 lat temu, zdawał się przybierać kształt na oczach mieszkańców. A gdy spojrzeć na Apokalipsę 6:12, która mówi o słońcu przyciemnionym i księżycu stającym się jak krew, zbieg okoliczności staje się trudny do utrzymania. Nawet doświadczeni meteorolodzy przyznają, że wydarzenia o takim stopniu wizualnego i dźwiękowego wpływu są rzadkie, a gdy się zdarzają, pozostawiają głęboki emocjonalny ślad w tych, którzy są ich świadkami. Zjawisko trwało niemal 20 minut. Dla tych, którzy je obserwowali, każda sekunda zdawała się pełna znaczenia. Ostatnie minuty były najdziwniejsze. Absolutna cisza ogarnęła miasto. Nie było śpiewu ptaków, nie słychać było wiatru, ani nawet odgłosów samochodów czy kroków na ulicach. To jakby samo stworzenie zatrzymało się, by słuchać czegoś, czego ludzie jeszcze nie potrafili zrozumieć. Niektórzy zaczęli płakać, inni się uśmiechać, ale wszyscy czuli, że ten zmierzch na zawsze zapisze się w ich pamięci. Później, gdy obrazy rozeszły się po internecie, pojawiły się tysiące komentarzy od ludzi, którzy nawet z daleka poczuli dreszcz lub niepokój, oglądając nagrania. Jeśli to porusza twojego ducha, podziel się tym teraz z kimś, kto musi to zobaczyć. To więcej niż zbieg okoliczności, to ostrzeżenie, to nie tylko ciekawe zjawisko atmosferyczne, to wezwanie do zwrócenia uwagi. W Joelu 2:30-31 Bóg oznajmia: ukaże cuda na niebie i na ziemi, krew, ogień i słupy dymu. Słońce przemieni się w ciemność, a księżyc w krew, zanim nadejdzie wielki i straszny dzień Pana. Intensywna czerwień nad Gdańskiem, połączona z dźwiękiem, który zdawał się pochodzić z głębin wszechświata, idealnie pasuje do tego opisu. Może pytanie nie brzmi, co to spowodowało, ale dlaczego Bóg pozwala nam to teraz widzieć? Ciąg znaków, których świat był świadkiem w ostatnich latach, nie może być ignorowany. Miasta na różnych kontynentach są naznaczone zjawiskami, które choć różne w szczegółach, noszą ten sam duchowy wzór. Dziwne dźwięki z nieba, nagłe zmiany w kolorach i kształtach chmur, nietypowe zachowania natury. W Jerozolimie nagrania pokazały niski dźwięk rozbrzmiewający na ulicach podczas złotego zachodu słońca, który zabarwił stare kamienie niemal nadprzyrodzonym blaskiem.
W Kanadzie cała noc była naznaczona zielonymi światłami przecinającymi niebo, bez wiarygodnego wyjaśnienia meteorologicznego. W Chile mieszkańcy słyszeli dźwięk podobny do trąb przez ponad 15 minut, któremu towarzyszył wiatr wiejący we wszystkich kierunkach jednocześnie. Te wydarzenia, choć oddzielone geograficznie, zdają się fragmentami tego samego ostrzeżenia. Coś wielkiego nadchodzi. A jeśli wrócimy do Pisma, zobaczymy, że te znaki nie pojawiają się w próżni. Mateusz 24:30 stwierdza: wtedy ukaże się na niebie znak Syna Człowieczego. Wszystkie narody ziemi będą lamentować i zobaczą Syna Człowieczego przychodzącego na obłokach niebieskich z mocą i wielką chwałą. Tekst nie mówi o jednym odosobnionym wydarzeniu, lecz o serii manifestacji poprzedzających przyjście Chrystusa. To, co widzieliśmy w GDAŃSKU, co widzieliśmy w Kanadzie, w Chile i w wielu innych miejscach na świecie, wpisuje się w tę narrację. To nie tylko piękno natury, to stopniowe wypełnianie proroctwa. Bóg zdaje się orkiestrować chór znaków, używając nieba jako płótna, a ziemi jako sceny, by przyciągnąć uwagę rozproszonego pokolenia. Amos 3:7 przypomina nam: zaiste Pan Bóg nie uczyni niczego, nie objawiwszy swej tajemnicy swoim sługom, prorokom. To oznacza, że nie jesteśmy zdani na łaskę przypadkowych i bezsensownych wydarzeń. Jest plan, jest przesłanie, jest ostrzeżenie, które jest przekazywane. Problem w tym, że dla wielu hałas codziennego życia jest głośniejszy niż dźwięk duchowych trąb. W GDAŃSKU, podczas gdy niektórzy padali na kolana, inni tylko nagrywali i szli dalej. To doskonała ilustracja tego, co Jezus powiedział w Łukaszu 17. Jak było za dni Noego, tak będzie w dniach Syna Człowieczego. Ludzie będą jeść, pić, żenić się, aż sąd ich zaskoczy. Ale to, co czyni znak w GDAŃSKU szczególnie uderzającym, to towarzysząca mu duchowa atmosfera. Wielu relacjonowało dreszcze, ucisk w klatce piersiowej lub mimowolne łzy. To jakby sam Duch Święty dotykał serc w tamtej chwili, budząc coś uśpionego. Ten emocjonalny i duchowy aspekt nie może być wyjaśniony zjawiskami meteorologicznymi. Zorza polarna czy burza piaskowa mogą zadziwić oczy, ale nie łamią ducha tak głęboko. To zgadza się z tym, co czytamy w Dziejach Apostolskich 2:19, gdzie Bóg obiecuje pokazać cuda na niebie w górze i znaki na ziemi w dole, by poruszyć ludzi do nawrócenia.
Gdy przeanalizujemy historyczne relacje z Polski, zauważymy, że momenty kryzysu i przemian często były poprzedzone duchowymi znakami. Podczas II wojny światowej krążyły historie o wizjach i snach, które ostrzegały rodziny, by uciekały z określonych regionów. W czasach reżimu komunistycznego podziemne kościoły podtrzymywały płomień wiary, a wielu duchowych liderów mówiło o przeczuciach i objawieniach. Możliwe, że czerwone niebo nad Gdańskiem to kolejny z tych kamieni milowych. Nie ostrzeżenie ograniczone do miasta, lecz przypomnienie dla wszystkich, że tak jak Polska opierała się duchowo w przeszłości, musimy pozostać niezłomni dzisiaj. Pytanie, które się nasuwa, brzmi, czy jesteśmy gotowi, nie tylko w sensie przygotowani, by zobaczyć coś imponującego, ale gotowi duchowo, by stawić czoła temu, co nadejdzie. Jezus ostrzegał w Łukaszu 21:36. Czuwajcie więc w każdym czasie, modląc się, abyście mogli uniknąć tego wszystkiego, co ma się zdarzyć i stanąć przed Synem Człowieczym. Zjawisko w Gdańsku to nie odosobniony epizod, który fotografujemy i idziemy dalej. To wezwanie do czujności, modlitwy, nawrócenia. To jakby Bóg mówił: obudźcie się, czas się kończy. A to, co stało się później, wszystko zmieni. Godziny po zjawisku zaczęły pojawiać się filmy z innych polskich miast, oddalonych o setki kilometrów od Gdańska, pokazujące to samo czerwonawe niebo i odległe niskie dźwięki. Nie z taką samą intensywnością, ale wystarczająco, by jasno pokazać, że działo się coś na dużą skalę. Na forach dyskusyjnych ludzie relacjonowali żywe sny tej nocy z obrazami trąb, tłumów biegnących i człowieka ubranego na biało, wołającego po imieniu tych, którzy go znali. To jakby znak rozbrzmiał nie tylko w powietrzu, ale w samej duszy narodu. Świat jest duchowo uśpiony. Żyjemy w czasach, gdy technologia łączy nas ze wszystkim, ale nasze serce jest odłączone od Stwórcy. A gdy pojawiają się znaki takie jak ten, wielu woli szukać naukowego wyjaśnienia, by się uspokoić, zamiast uznać, że Bóg może przemawiać. Ale znaki nie są po to, by wywoływać panikę. Są po to, by wywoływać nawrócenie. Są aktami miłosierdzia przed sądem, szansami na zmianę kierunku, zanim będzie za późno. Gdańsk był widocznym przypomnieniem, że słowa Chrystusa spełniają się na naszych oczach. Decyzja należy teraz do każdego z nas. Czy będziemy żyć, jakby nic się nie stało? Czy zatrzymamy się, zastanowimy i dostosujemy do woli Boga? Bo jeśli coś jest jasne w Piśmie, to fakt, że czas łaski nie będzie trwał wiecznie. Pewnego dnia pojawi się ostatni znak, a wtedy nie będzie już możliwości nawrócenia.
Apostoł Paweł powiedział w 2 Koryntian 6:2: Oto teraz czas łaski, oto teraz dzień zbawienia. A to teraz może być bardziej pilne, niż nam się wydaje. Jeśli to przesłanie do ciebie przemówiło, nie zatrzymuj go dla siebie. Polub film, skomentuj swoją opinię i podziel się z kimś, kto potrzebuje przebudzenia. A jeśli jeszcze nie zasubskrybowałeś, zrób to teraz. Coś wielkiego się dzieje, a każdy z nas musi zdecydować, po której stronie będzie, gdy niebo przemówi ponownie.